Dzień 39. Pod prąd. Zeland pisze: kiedy próbujesz wymusić coś na świecie, walcząc z jego naturalnym biegiem, tworzysz opór, który odbija się echem w twoim życiu. Prawdziwa siła polega na wykorzystaniu prądu życia, a nie jego zwalczaniu. Dlaczego pójście pod prąd szkodzi? Opór generuje energię przeciwną zamiarowi. Twoje napięcie i walka wzmacniają problem, zamiast go rozwiązywać. Chaos i frustracja. Im bardziej wymuszasz, tym bardziej sytuacje wymykają się spod kontroli. Blokada naturalnych możliwości. Świat daje szansę, ale tylko wtedy, gdy jesteś zsynchronizowany z przepływem. Nie próbuj łamać fali życia. Lepiej wskocz na nią i podążaj w kierunku celu. Jak przestać iść pod prąd? Zauważ napięcie. Każdy moment, w którym walczysz z rzeczywistością, jest sygnałem oporu. Odpuść walkę. Uznaj, że opór niczego nie zmieni, a energia rozproszona na walkę może być wykorzystana lepiej. Podążaj z prądem życia. Znajdź naturalną drogę do celu, szukając możliwości, a nie wymuszając sytuacji siłą. Koordynuj zamiar z przepływem. Twoje działania i intencje powinny harmonizować z tym, co jest możliwe w danym momencie. Przykład praktyczny. Chcesz, żeby projekt w pracy powiódł się. Idąc pod prąd, stresujesz się, naciskasz, kontrolujesz każdego dnia szczegóły. Pojawia się opór, konflikty, opóźnienia. Podążając z prądem, planujesz świadomie, wykonujesz swoje zadania, wykorzystujesz okazje, które się pojawiają. Projekt rozwija się płynnie i efektywnie. Efekt praktyki. Energia nie rozprasza się na walkę i stres. Cele realizują się łatwiej i szybciej. Życie staje się bardziej harmonijne i przewidywalne. Odczuwasz lekkość i pewność w działaniu. Kluczowa myśl dnia 39. Nie idź pod prąd życia. Znajdź naturalny nurt, zsynchronizuj swój zamiar z jego biegiem, a wszystko zacznie układać się samo.